All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do kolejnej skrzyneczki, e, jaką dzisiaj będzie, zobaczmy sobie, Riptide, ok. Także Riptide'a sobie będziemy otwierać. E, No i co? Wydaje mi się, że Max Balance tysiąca nie będziemy otwierać, e, ale takie pięćset jak zawsze możemy sobie pootwierać. Także lecimy sobie z tymi skrzyneczkami. osiemnaście tysięcy, osiemnaście i pół tysiąca sobie już, e, do równego napiszmy. No i zobaczmy sobie, co tutaj możemy ciekawego sobie dropnąć. E, My tu sobie możemy dropnąć kostkę, L E D Museo, Ocean Drive'a, Turbo Pika, Snack Attacka, Toyboxa, e, Mountain Fuji, Spider Lily i dalej mi się już nie chce wymieniać. E, także liczę sobie na to, że uda nam się coś ciekawego tutaj dropnąć. Przede wszystkim liczę na koski. Chyba tutaj są koski, sprawdźmy sobie. Ojejku, jak, jakie koski, łopanie. Łopanie, dobra, to kostka tutaj to będą emocje strasznie duże. Także wyczekujemy sobie i zobaczymy sobie, co tam ciekawego dropniemy. E, lecimy sobie i co my tutaj dostaniemy kolejnego? Na ten moment nie ma nic. Dobra. E, sto trzydzieści skrzyneczek już za nami, także spoko. Hmm, co tutaj? Kurde, w ogóle czerwonego nawet jeszcze nie dropnęliśmy. Wydaliśmy sobie... Już nawet zapomniałem, ale czternaście i pół?
Kurde, nie wiem. Dobra, no w każdym razie zobaczymy po bitewce. E, Na razie to ja bym chciał skupić się i dostawać jakieś fajne dropy. dwieście skrzyneczek e, za nami już można powiedzieć, a tu sześć różowych na razie, trzydzieści sześć fioletowych. E, No to na razie, na ten moment, szczerze, to nie mamy nic specjalnego. E, Toy Boxik jedynie taki różowiutki. Jest kałaszek Battle Scarred, ale on chyba drogi jakiś nie będzie. E, No i po połowie mamy jednego czerwonego, siedem różowych. Zobaczymy, jak to się tutaj teraz potoczy druga połowa. E, Co będzie nam leciało? Może koska w drugiej połowie? I Spider Lily Factory New, one chyba coś są warte, tak szczerze mówiąc, to mi się coś kojarzy. E, Ile? dwieście siedem złotych Spider Lily Factory New, także tragedii nie ma, tragedii nie ma, tak szczerze mówiąc. E, No ale zobaczmy sobie, co tu jeszcze. Turbo Peak Battle Scarred. No Battle Scarred to bym nie chciał. Tutaj mi się wydaje, że e, ten, jak to się... O, a Battle Scarred też. Factory New sto siedemdziesiąt dwa złote, StatTrak Factory New czterysta pięćdziesiąt nawet. To takie coś bym chciał tego Turbo Pika, a nie to, co dropiłem sobie dotychczas. E, trzysta pięćdziesiąt skrzyneczek za nami. No i jest jeden czerwony i trzy różowe na razie przez sto skrzynek, także ciekawie, nieciekawie, no na razie idziemy po to, żeby dropnąć sobie gorzej niż y, w tej pierwszej połówce tego openingu e, Riptide'ów, no ale zobaczmy sobie, co tu się wydarzy jeszcze, może faktycznie ta koska jedna poleci. Procenty na kostkę nie są jakieś małe, tak szczerze mówiąc, więc może jakby coś tam się wydarzyło i by poleciała, to by było fajnie. Kurde, no z kostką na pewno będziemy mieć proficik, a tak to powątpiewam w ten proficik, czy on jest w ogóle możliwy, e, czy nie da się go raczej dropnąć. Jeden czerwony i siedem e, różowych było w pierwszej dwieście pięćdziesiąt, czyli w pierwszej połowie. No a teraz wyrównaliśmy ten rekord, z tym, że mamy jeszcze szansę na jakiegoś różowego zaraz, e, bo jeszcze mamy dwadzieścia pięć skrzyneczek. Zobaczmy, czy typu tyle samo dropnie, czy jednak jeszcze jakiś różowy tutaj nam wyleci. E, Spider Lily Factory New znowu, także bardzo fajnie. E, I co tu jeszcze wydarzy się na sam koniec? Dostajemy siedem tysięcy sześćset, a wydaliśmy sobie osiemnaście i pół tysiąca, czyli e, skrzyneczka Riptide'a no niestety zawiodła, także e, w dzisiejszym odcineczku to wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę miłego dzionka i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.